Cześć wszystkim, wiatróweczka mm, Webley, o, złapię ostrość senior, Made in Anglia, angielska, Webley. Yy, co tu jeszcze? Tu mamy olej, że tam oleju się dolewa w tym miejscu, tam gdzie ta dziura. Yy, później sto siedemdziesiąt siedem, no to kaliber. Jedziemy dalej, tu jest jakiś numer pięćset dwadzieścia dwa. Druga strona, co tutaj mamy? Webley Partners, tu mamy Webley, takie oznaczenia. Wiatrówka jest z pięćdziesiątego siódmego czy ósmego roku, także wcale nie jest taka nowa. Wiatrówka typu sprężynowego, ale wam powiem, że yy, mocna, na śród cztery i pół. Yy, tutaj to tak wygląda, że jak mamy tak, z boku wichajster i lufa się otwiera. Naciąga się tak, że otwiera się do wprost, zamyka, tu się ładuje. Lufa jest gwintowana, tam jest uszczelka. Pyk. I lufa jest zamknięta. Tak to wygląda. Wiatrówka kalibru cztery i pół, no, no wiatrówka fajna, masywna. Lufa jest prosta, bo wiatrówka jest celna. Także no, nie ma żadnych problemów. No i mocna jest, tak jak na swój czas, no to jest bardzo mocna. To dzisiejszy wiatrówek to jest dzień do nocy, tak, tak powiem. Tato po prostu bije podług innych chińskich, tak. Także fajna wiatrówka, tylko że ciężko dostępna i cena to jest jakieś tysiąc złotych, nie? Trzeba się odstąpić, nie? Za taką wiatrówkę. Także serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, oglądania moich filmów, lajkowania, komentowania i do zapraszam do nas kolejnych gniotów. Na razie.